Dwa oczka prawe przerobione razem, pochylone na prawo. Metoda wschodnia, słowiańska bądź potocznie zwana heretycka. Wykonujemy to w następujący sposób. Teraz pokażę to szybko, a później omówię. Tutaj macie skróty, jakimi jest to oznaczone w dziewiarstwie. Pierwszy skrót, ten tutaj, to jest skrót po polsku 2ppp, czyli dwa oczka prawe przerobione razem, pochylone na prawo. Tutaj macie drugi wzór, skrót, który jest używany w wersjach wzorów anglojęzycznych, czyli mamy knit two together. I teraz powiem Wam, po co wykonujemy w ogóle to przerabianie tych oczek dwóch razem. Więc pierwszy cel jest taki, że redukujemy tym ilość oczek, czyli z dwóch oczek wykonujemy jedno. Wykorzystujemy to przy zwężaniu najczęściej, przy nadawaniu kształtu naszej robótce. Ale ma to też również inne zastosowanie, z racji tego, że właśnie to oczko, które powstaje, ono się może pochylać w prawo albo w lewo. Teraz rozmawiamy o tym, jak ono się pochyla w prawo, czyli to, które przerobiliśmy, ono się pochyla w prawo. I to jest wykorzystywane w wykonywaniu ażurów oraz różnych ładnych, dekoracyjnych wzorków na naszej robótce, ponieważ te oczka się będą układały w odpowiedni sposób i będą nam tworzyły wzór. Więc teraz jeszcze raz pokażę Wam powolutku z wyjaśnieniem, jak wykonujemy to w metodzie wschodniej. W tej metodzie, jeżeli chcemy z tych dwóch oczek zrobić jedno oczko, żeby się pochylało na prawo, to musimy zmienić kolejność tych dwóch oczek na drucie. Najprostszy chyba i najszybszy sposób jest taki, że wbijamy się w drugie oczko naszym prawym drutem od prawej strony do lewej I łapiemy paluszkami, tymi dwoma, za to pierwsze oczko i zdejmujemy je z drutu i trzymamy je sobie, żeby nam nie uciekło. Następnie zsuwamy to drugie oczko też z drutu i teraz zakładamy z powrotem to pierwsze, które mamy w paluszkach. I później zakładamy to drugie, które mieliśmy na drucie. Czyli zobaczcie, co zrobiłam. Zamieniłam te dwa oczka kolejnością. To było drugie, jest pierwsze, a to było pierwsze i jest drugie. I dopiero teraz mogę te dwa oczka przerobić razem. Tak jak oczko prawe, czyli wbijam się tutaj przez tylnią nóżkę, ale przez obydwa oczka. Podbieram nitkę od kłębka, wyciągam i mam nowe oczko. Te dwa oczka zsuwam i mam przerobione dwa oczka razem i są pochylone w stronę prawą. Oczywiście możecie sobie, zdejmując te oczka, jak na początku troszeczkę nie macie wprawy, możecie sobie to oczko zdjąć na jakiś inny drut albo na agrafeczkę, czyli można je sobie po prostu zdjąć, żeby go nie trzymać, można je sobie tak zdjąć. Wtedy zdjąć również to oczko i to założyć z powrotem i wtedy założyć to. I to jest ten sam efekt. I wtedy przerobić je razem na prawo. Albo tak jak ja, wkłuć się w drugie oczko, pierwsze zdjąć i przytrzymać, zdjąć to drugie, założyć to pierwsze z paluszków i założyć to drugie. Przerobić razem przez tylnią nóżkę, czyli tak jak oczko prawe w metodzie wschodniej. I to jest wszystko. Jak popatrzycie na robótkę, to te nowo powstałe oczka, znaczy nie nowo powstałe, tylko te dwa, które zebraliśmy razem, one, widzicie, one się pochylają w tą stronę. Idą tak jakby w tą stronę, nie idą prosto, tylko pochylają się w prawo.